Michał Bunda.
Właśnie się przygotowujemy do spożycia obiadku.
Polski styl. Ja słyszałem, że jest kawior.
Cześć.
Day and night. I toss and turn, I keep stressing my mind, mind. I look for peace, but see I don't attain. What I need for keeps this silly game we play. Play. Ay, ay, ay. Look at this. Madness, the magnet keeps attracting me, me. I try to run, but see I'm not that fast. I think I'm first, but surely finish last. Last.
To są foki, ty!
To jest pan Morświn, a to jest pani Morświn.
No widzę, ale to są foki.
Nie, to są morświny. Pokażę ci w internecie.
Nie istnieje takie coś!
No istnieją. Nie wierzysz? No, morświny istnieją, prawda? Morświny istnieją, no.
Jakie morświny?
No takie zwierzątka. No. Pokażę ci w internecie.
Okej. No to się inaczej nazywa.
Później, jak przyjdziemy do pokoju. No morświn! Mówię ci.
Nie!
No, przysięgam ci.
To się nazywa yy, lew morski, tak o.
Nie znam innej nazwy na morświna.
Lew morski, a nie morświn.
Morświn!
Vloga jest nie.
To przyjdź zaraz, zaraz, bo jestem spocona i mi się nie chce teraz mówić, co?
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Jojo. Mam niestety złą informację, e, mianowicie nie będę mógł dla was poprowadzić zajęć e, na obozie B T B, ponieważ doznałem kontuzji kolana i muszę sobie odpuścić taniec na kolejne dwa tygodnie. Mm, ale mam dla was dobrą informację, e, mianowicie jedenastego marca poprowadzę dla was zajęcia, e, w studio B T B w Olsztynie. E, kolejną taką fajną wiadomością jest to, że, e, warsztaty dla uczestników letniego obozu i zimowego obozu będą kompletnie za darmo, więc wystarczy, że po prostu przyjdziecie na zajęcia. E, przepraszam jeszcze raz za moją nieobecność. Bawcie się dobrze na obozie, tańczcie, rozwijajcie się. E, no i do zobaczenia na sali. jedenastego marca B T B Studio Olsztyn. Siemano wszystkim, pozdro!
Jak się nazywał ten, ten serial, co, co Szelo wczoraj mówił?
Get Down.
Get Down?
Ej, no co ja mam im puścić?
Okej, dzięki.
Pomóżcie mi, bo...
Mm.
Jak to masz skrzydło, czy nie masz skrzydeł?
Mam. Cały czas.
No.
Nie widać, że lecę.
No tak, jest po prostu u nas. Tak, ale no też połowa miała do tego chorełki, więc nie chcę, żeby tańczyły chorełek. A, a masz ją na telefonie?
To jest ten z chorą?
Mhm.
One, two, and three, four, six, seven, eight, one, two, three, and four, five, six, seven, eight, one. Yeah, good. Oh, I want that so much. Yeah, like, oh yeah, I want that so much. Yeah? So you're gonna be like, ooh. Yeah? Yeah. Yeah? No? Okay. <laughs> So we're going from the top. Five, six, seven, eight, one, two, three, and four, and five, six, seven, and eight, one, two, and three, four, five, six, seven, eight, one, two, three, and four, five, six, seven, eight, one. Yeah? Five, six, seven, and go. Five, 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 six, seven, and go. Yeah? Five, yeah, one time slow. Yeah. Five, six, seven, and go.
Drodzy widzowie, Domka się obija. Jak zwykle. Całe wakacje pracowała, to teraz się obijać. <laughs>
Sure of, just say stop. Yeah? So Bailey, stop. Yeah? Make sure you do though, don't struggle. Yeah? One, two, three, four, five. Cat, do you remember the holiday slips away, time and place, boom. Hat, dum, da, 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 remember, lying on my back, seeing clouds of rays, go. Stop. Everyone okay?
Do you remember the holidays slipped Time and place. I definitely remember lying on my back and seeing clouds and rays. We're dreaming with feelings, ooh. Forever we're young, pages unsung. Ooh, I feel that you remember dreaming of a past that couldn't last, and now we're changing, refraining. I'm thinking it's the no, that is the I'm thinking it's the bad, bad, bad. I'm thinking it's the no, that is the I'm thinking it's the bad, bad love.
Jak lekcja?
Super, Boże, nie wiem, co powiedzieć, bo... Było świetnie, bawiliśmy się wspaniale oraz wyśmienicie. E, Bailey jest super, zapraszamy ją z powrotem, tak, żeby przyjechała do nas na Summera. I bardzo się smucimy, że nasza, nasza przygoda z nią się dzisiaj kończy.
O.
O, to jest przykre. No. Serio.
Co?
Sikałam się.
Serio?
Nie no, tak trochę.
Jak było?
Super.
Opowiedz o wrażeniach swoich.
Mega nie wiem, co powiedzieć, chyba śnie.
Rozwaliłeś klasę dzisiaj, czy nie?
Nie.
A kto rozwalił?
Baby.
<laughs> Odprowadzimy cię do pokoju, nie krępuj się.
Bo widzę tylko trzy, te, dwie osoby.
Co się stało, Kinia?
Nic.